Hej, hej, siemanko wszystkim, tutaj Geerkoto, witam ponownie na Watcher of Realms. Po tych, kurczę, długich, pracowitych wakacjach wreszcie możemy po sezonie ogórkowym wziąć się z powrotem do działań, do działań, kurczę, na Watcherze. Dużo nowych rzeczy będziemy stopniowo objawiać, między innymi tutaj te kamyki do zbierania. Jeżeli, znaczy same kamyki to możecie sobie poczytać, zresztą mogę krótko, ale będzie chyba te trudniejsze etapy, które trzeba robić, to będziemy mogli sobie pomóc nawzajem. Dobra, to teraz śmieci. Trochę się nazbierało surowców, jak widzicie, więc wykorzystam je teraz tych mało, bo ostatnio próbowałem i nic nie wyleciało. Z ciekawszych rzeczy, bo wstawię jeszcze odcineczek taki, który zrobiłem i jakoś, kurczę, utknął i, i się nie, nie wrzucił w ogóle, to, to wam, to wam go ponowię, to zobaczycie, tam między innymi Ardea wpadła, także jest bonus, ale papieża dalej jak nie było, tak nie ma. Także jest parę, parę postaci, które by się przydały, żeby nam ogólny, kurczę, progres zrobić. Dobra, kliknę szybko i weźmiemy się za... Teraz w ogóle jest ostatni dzień wieży dzisiaj. I, i zobaczyłem, że kurczę, brakuje jeszcze parę. No i oczywiście Void cały został, chociaż tym razem, chociaż tym razem mam zrobione, mam zrobione Tytana już, na, a nie, nie czekam do ostatniej chwili. Dobra, to weźmiemy jeszcze, powrzucamy, co się tutaj da. Bo widzę, że się zagapiłem i diamenty to sobie zostawimy, tak za dużo nie ma. <laughs> Akurat na styk, kurczę. Dobra. No jak widzicie, dozbierało się trochę. To spróbujemy coś z tego zrobić. Najpierw mamy, bo ani jednej, ani nie mam Nerisy, która jest, która jest całkiem przyzwoita. I no i nie mam tego, kurczę, drugiego cwaniaka. Tego, tego, na, tego, który może zajmować dwie pola i, i, i atakuje magią i działa jako, jako marksman, także fajnie wygląda z tymi swoimi trzema, trzema rękami. <laughs> Nie ma czaszek pouwieszanych, no chociaż trochę tutaj ma mieć coś wzór. Ma dwie. Dobra, ezoterysta połączony. trzydzieści pięć na sto, to myślę, że sobie coś polecimy, no ale zawsze, żeby było mniej. No i tutaj to nie wiem, jak nic się nie uda, to na jakiś deser spróbujemy coś trzepnąć. Yy, dobra, najpierw na rozgrzewkę dwie pierwsze, dwa pierwsze asjenty, żeby było do okrągłego. O tak, pierwsze drogo, to teraz jeszcze, co to, co, co jakąś, jakąś dziwną trafiłem grupę. O, mówię, ostatnio, no klub, no to brakuje nam jeszcze gongby teraz, no to gongba pewnie w dyszce wyskoczy. No wyskakuj, chłopie. Dobra. To będziemy mogli ich od razu przemielić. O kurde, blade. Dobra. <laughs> Okej, no to już, już wiem, że mogę. I nawet w górnym rzędzie, nie na samym dole. Dobra, no to co? Wal, wal, Walkyrę dostaliśmy.
Dobra, skipnę, żeby ją... Tak jest. Chyba nie mam zmaksowanej. No także tyle, jeśli chodzi o, o... Dobra, lecimy dalej. Co tutaj? No, cię sunę. Dobra, i Venomę. <laughs> Okej, no. Dobra, no to już wiem, że nie ruszam następnych czerwonych, bo to nie ma co, co ten... Dobra, od razu je przebudzimy, żeby miejsce zrobić. Yy, bo... No i masz, i cała. No dobra, Venoma na pewno nie jest na maksa. Gdzie ona jest? No i oczywiście, że... Gdzie ona jest? Teraz to spadła po tej całej, jak widzicie. O właśnie, udało się złapać Cyrusa. Gdzie ona siedzi? No i przede wszystkim udało się złapać Eileen. Gdzie jest, kurczę, Venoma? <clears throat> No to musi być gdzieś wyżej. No, nie miałem w planach. O właśnie, Ardea jest na zero. Jak widać. Udało się wreszcie, udało się złapać Malwirę też, ale to się dowiecie. Kurczę, gdzie jest teraz ta? Może we, wezmę jej ezoterystów, zaznaczę. To tak nisko jej używam? <clears throat> Najwyraźniej jest. Dobra, mamy ją na A jeden. To była, a teraz ciach. Przyda się. Dobra. Przyda się. Okej, no to co? No to kurczę, trzeba przemielić od razu. Yy, nie tutaj, tylko kopię wal Walkiry, kurczę blade. To może się w końcu na jakąś sensowną kopię uzbiera. Dobra. Bo tak raz już chyba spaliłem tego <laughs> wodnego, wodnego maga. Eee, no dobra. Dobrze, że tutaj nie, nie, nie podświetliło. <laughs> No okej, no to jeden, jeden banerek mamy zaliczony. Energia jak zawsze się przyda. Czy można? Azor, no i Ezryn. <laughs> Chyba poczekam. Poza tym Ezryna mam chyba już przebudzonego, to jest dosyć wysoko. Dobra. No to jedno odfikane. No to próbujemy teraz. Mamy czterdzieści sześć. No to dobra, znowu zaczniemy na, po, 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 powolutku, skoro raz się udało. Chociaż nie wiecie co, bo przecież i tak będę dokładał, to nie ma sensu. Dobra, po takich małych was tutaj strzepać, strzelać, kurczę. No to pierwsza dycha, mamy jakiś, mamy jakiś epik. Także zgodnie z założeniem dostaliśmy, kurczę, Venomę.
Dobra, Nazim. Pierwszy fiolet. Może się uzbiera na jakąś skrzynkę za tysiąc. To byśmy mogli sobie... Teraz nam trochę pozieleni. No, poza tym mówiłem wam, że ja nie lubię za bardzo tych tych jakby dedykowanych, bo te, ta szansa wcale nie jest zwiększona jest. Jeżeli już mamy mieć Lego, no to wtedy, wtedy możemy mieć dwadzieścia procent, tę dwudziestokrotną większą szansę, że wydłumiemy, ale tak jako samo z siebie. No teraz to pięknie było. Dobra, czekajcie, wezmę to. No tak, już jeden się, tak się domyślałem, że dobra, to już ich tutaj wy-, wyjemy na biegu, żeby nie było. Poza tym jest teraz event na, na, na levelowanie postaci, więc to szybko się, szybko się wymydli. Dobra, zielono mi widzę. Okej. Jeszcze, jeszcze jakieś miejsce, jeszcze jakieś miejsce. No nawet się trochę, nawet jakiś szarak się załapał na. Dobra, to już trochę luźniej. Hmm. Okej. Dobra, to lecimy dalej. Tego jednego, co to jest? Dobra, nie, niebieszczak to od razu też chyba tam parę było, to możemy od razu je zjeść. Dawaj te kryształki. O, i przy okazji coś tu się odnowiło sympatycznego. O kurczę, trochę ich się nazbierało. Dobra, jedenaście sztuk. Okej. No to śmigamy. Ciąg dalszy. Zobaczymy, czy coś się uda. No i, i kurczę, blade. <laughs> Nie no, nie mam co narzekać dzisiaj, naprawdę. Z reguły właśnie tutaj wpadałem na teraz. Oczywiście mam kapitana Riva, więc bonus dla nich jest. Okej, to od razu go odrobimy. To samo osiemdziesiąt osiem na sto, to chyba pójdziemy sobie. Pójdziemy, no co prawda Nerisy nie ma, <laughs> ale jak mówiłem, w tych nie ma zwiększonych, więc zresztą z reguły nie trafiam. Dobra, to lecimy, zobaczymy Razaka. Znowu będę kurczę szukał, chyba trzeba będzie coś przebierać, widzę, bo tak jakoś dziwnie, o jest, na dwójeczkę był, no to teraz mu się przyda. A tu co tu się stało? A mamy do odebrania jeszcze cały czas, kurczę blade, te... Zaskoczyli mnie ten tydzień temu, czy tam dwa tygodnie temu z tymi prezentami. <clears throat> O, to jeszcze spowolnienie przyda się właśnie na... No, skikaj. Czasem mi się robi, kurczę, jakby zmiana rozdzielczości i spowalnia. No dobra, to mamy. Okej. To co, odebrać od razu? Bo to chyba, nie wiem, w ilu... Czekajcie. Ja chyba nie poodbierałem w całkiem sporej ilości. Tam, gdzie kostiumy mamy, to wychodzi na to, że, że tam można poodbierać. Chociaż teraz nie wiem, czy... Bo ja chyba nie odebrałem ze wszystkich wtedy. A teraz czy mi się zdawało, czy mi się... Czekajcie. O, właśnie, w ten sposób będzie.
Trochę, trochę można, trochę można nadrobić, jeżeli macie kostiumy. To te, to pozbierać trochę tych. Nawet zobaczcie, ta sama nagroda jest, jeżeli mamy na epickich. No jo. I no dawaj. Dobra. Kurczę, nawet na, nawet na Olku. Dawaj. <laughs> Bo nie wiem, jak to długo. Proszę bardzo, nawet mamy z tego pięć dych. Dobra. O, jeszcze, kurczę, blady Marii jest. No tak, wraf. To nie wiem, czy, nie wiem, czy Idril włączać, bo mi ocenzuruje albo co. <laughs> Chociaż nie mam dla dzieci wersji, więc dobra. Dawaj. Mm. Okej. No to cztery stówki do przodu. Dobra, to pozbierane. Okidok, to myślę, że weźmiemy i teraz śmigniemy jeszcze sobie na drugiego. Zastanawiam się, czy brać drugiego banerka, czy tutaj spróbować. Crazy. Dużo nie brakuje. Dobra, śmigniemy trochę. Dawaj. Teraz może być lipa. No, ale się trochę nazbierało, dobra. Na bieżąco, po, na, na bieżąco powcinamy. Teraz już tylko diamentami płacimy. Grubą walutą, dlatego nie wrzucam, na, akurat tych nie, nie wrzucam na, na, na dotację. Szelora, jaka, ile, ile kopii Kiuk był. Przydatny był w pewnym momencie. O, mamy nagrodę do odebrania. O, co tu się tak przycięło? Dobra, teraz to na pewno będzie trzeba zrobić, zrobić miejsce w, w plecaku. Tak, bo już się rzuca, dobra. <clears throat> Stówka. Stówka to jest, a poza tym muszę Voida znowu zrobić, więc, więc się dozbiera do następnej kolekcji. Dobra. Może uda się znowu jakiś artefakt strzepa, wrzucić, kurczę, sensowny. Dobra, jest trochę więcej miejsca. No i oczywiście niebieskich trzeba pożreć. No to jest ta różnica między, kurczę, rajdem, a tutaj naprawdę dużo więcej możliwości. Dużo więcej tych surowców mamy. I nawet, nawet to użycie kopii jest dużo sensowniejsze z tym przebudzeniem. I z dodatkowymi skillami. tysiąc siedemset, no dobra, to weźmiemy sobie już kamyk. Skille też jak, jak, jak zwykle się przydadzą. Reszta może poczekać. Okej. Okay. To jakiś... Coś tu było do wydłubania.
Pani Jesień. Kurczę, fajne, da-, dalej, dalej gdzieś używam z jej z, z tym buffem. O nie, nie ten baner, nie ten baner. Już kliknąłem, czy nie? Tak. <laughs> Dobra, no i się pospieszyłem. Dobra. Oh, Okej. Okay. Siren przydatna na, przydatna na arenie. Dobra, zobaczymy teraz, czy, czy coś sensownego da przez, przez najbliższe pięćdziesiąt, czy, czy będę karę ponosił za to, że za dobrze poszło wcześniej. Na razie jest zielono. Okej, to od razu, żeby nas, żeby nas nie zmuszało, to wyciągniemy. Miejsce trzeba przygotować. Dobra, i trochę, i trochę prze, przepalić w tej. Przepalić u Kraśka w magazynie. No już teraz to na etapie, że nie za bardzo trzeba się przejmować tymi epikami. I się zastanawiać. Nie, już przełączymy teraz. No i znowu coś mi przymroziło. Zdążyłem trzy razy kliknąć, kurczę, a tu nic. No i teraz to już w ogóle Lipton nawet nie ma epika. <laughs> Dobra, jak wyjdzie pięćdziesiąt, to nie będę siedział, żeby was tu nie karać. Okej, wpadliśmy na pierwsze miejsce, lecimy dalej. Znowu nic. Zobaczcie, teraz jest dwadzieścia, czyli dwa poprzednie, teraz będzie, ale jeden skrzywiłem, bo nie na ten baner się, się brzdęknęło. Dobra, może faktycznie wrócić na tą Narisę. Dobra, i mamy jakiś epik. Sensowna, aby czy... No i Siren po raz kolejny, chyba jakim Bruno... <laughs> O Bruno, że nie będę się wypowiadał. <laughs> Atak ma za wolno. On by był sensowny, gdyby atak speed miał trochę lepszy. Atak, kurczę, to naprawdę bardzo, ma-, ma-, bardzo małe zastosowanie dla niego. Okej. Dobra, szybciutko, dobrze, że no już w sumie to tak dużo nie zostało. Miałem nazbierane trochę. A teraz jak się tak tutaj przemiela, to, to, to wychodzi. To dosyć szybko się, kurczę, wymydla. Oj, kurczę, zrobiłem. No i czterysta osiemdziesiąt wróciło, siedemset siedemdziesiąt pięć, okej. Dobra. To może do trzydziestu. Zobaczymy, jak się... No w sumie mamy dwadzieścia dwa potrzeba to. Może, może coś się uda złapać. No znowu nie ten baner.
Dobra, to jeszcze jedną dychę na drugim banerze wrzucimy i styka. Jeżeli nic się nie złapie. Barkra i Idril. Idril oczywiście przydatna, jak, jeśli nie macie Nazim. Nazim przydatny ze, ze, ze spamem tego stuna. Dobra, na pewno mamy właściwy baner, na pewno właściwy. dziewięćdziesiąt osiem na sto, dobra, przydadzą się też następne kamienie. Grid świetny, dalej rewelacyjny i na, i, i na, na wojnach klanowych, i na, na większości map, gdzie potrzebujemy kontrolę i zwiększenie obrażeń. Dobra. Yy, coś tu się... cztery, dobra. No będę musiał zaraz wrzucić na farmę butelek, widzę expa. <laughs> No już, już drobnica została. No ale chociaż z tym polecimy, z eventem. Dobra. No i teraz jeszcze przemiał trzydzieści. No. O, teraz czterysta wpadło, to coś będzie można za tysiąc pogrymasić. Okej. Mm. Fajnie, że teraz są te ulepszenia, ulepszenia wojowników. Będę musiał sprawdzić, których mi brakuje, jeżeli zrobiłoby to jakąś różnicę. A jak nie, no to tu mamy oczywiście losowe, że mamy szansę dostać legendarnego fragmenta albo... Ale na razie poczekamy, bo zaraz będzie przecież, zaraz, zaraz poniedziałek to znowu będzie legendarny kamień na skilla. No i było, nie było. Jest sens tu jeszcze coś grzebać. Dobra, no tak kuszą trochę, trzydzieści mamy. Dobra, to jeszcze, jeszcze, jeszcze spróbuję rzucić, tylko niech nie pomylę tego banerka. A, jeszcze mamy tutaj piąteczkę. I trzeba będzie wysłać, wysłać ekipę na expa. Tak, chcę. Nie mam wyjścia. No tym razem epik jakiś. No to wiecie co, już, już przeczekam. Już przeczekam do końca, wyklikamy, kurna, może coś sensownego wpadnie. Eee, Okej. Teraz powiecie, że złapałem się na starą, na, na starą sztuczkę z kasyn. <laughs> Dać mało do wygrania, a później, kurna, spłukać gościa. <laughs> Dobra, okej. No to już teraz więcej nie będę grzebał, teraz już do, do, doczekaliśmy się. Dobra, co tym razem? Znowu pewnie na samym dole, chociaż nie, górny rząd, górny rząd.
Wierne? Następną kopię? Nie. Nie, Silasa w takim razie, czy co? Czy wierne? Nie, no wierne, bo tamta z kwiatkiem to jest... Dobra, wierne nie mam zmaksowanej. No to super. Przyda się na, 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 na idący Halloween. <laughs> Bierzemy. Dobra, już więcej nie wciskamy. Okej, to nie ma co grymasić. Nie było, już widzę, że jest trzysta, także dużo trzeba było dozbierać. Okej. Prze-, przebudzamy. Przebudzamy dziewczynę. Gdzie ona jest? Nie mówcie, że... No, na dwójkę była, także teraz ją możemy spokojnie machnąć. Zobaczmy sobie to. Reaper Glass Kills Enemy with Mortal Kiss sto dwadzieścia. Aha, czyli mamy teraz dodatkowy, dodatkowy efekt obrażenia obszarowe, kiedy zabijamy, zabijamy jednego z przeciwników, czyli się przyda wszystkim naokoło. <clears throat> No i co? sto dwadzieścia procent. No i rewelacja. To powiem wam, że całkiem nieźle. Ok. Ok. cztery. Myślę, że, że zaczęliśmy od Venomy Valkyry. Tak, dobra. Venoma i Valkyra, i Razak, i Wierna. Czyli nic specjalnego nowego, ale kurczę, w miarę solidna, solidne postacie, także przyda się. Jak kurczę najbardziej. Dobra, no to szanse są, jak widzicie, no nie jest, nie, nie ma tragedii. Teraz mogę podbierać trochę surowców, bo pewnie się, pewnie się trochę, trochę porobi. No i można wrzucić od razu dla, za, za pamięci, skoro jest, skoro jest event na, na ekspienie bohaterów, to pewnie tych kamyków trochę się powrzucało. O, questy mamy za przywołania, to będzie, będzie można udostępnić wyższą skrzynkę chyba. sto czterdzieści. Może uzbieram gdzieś dwie dychy z tego, to wtedy bym to udostępnił, bo tu nagrody są dużo lepsze. I nawet powiem wam, udało się, udało się komuś złapać taką kartę, jak ostatnio wstawiłem, także... Bo tutaj różnica jest... Nie, no to w ogóle nie ma, nie ma sensu. To <laughs> najlepszy jest jeden niebieski, a tutaj wygląda to tak. Albo karty, karta przywilej na dwa dni. Dobra, Corridor of Glory, no to jesteśmy cienko, to teraz będzie trzeba porobić. No i tutaj, o, później może, może, może ktoś będzie miał ochotę, to, to podajcie swój nick, to chętnie będę mógł ten, będę mógł zaprosić do, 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 do drużyny, jak będziemy sobie United Front robić. No nie popchnąłem tego, kurczę, bo to do, jakoś od niedawna i, i nie za bardzo muszę, po, muszę polecieć na wyższe poziomy. Zaraz się z kimś tu zgadam. Dobra, no to co, trzymam za was kciuki. Też przynajmniej dwie, trzy Lego, żebyście sobie złapali. No dlatego ja już wiem, że jak ja teraz wydubałem ze, ze starożytnego, to już nic więcej się nie wydłubię. Więc muszę się opierać temu, żeby kurna chcieć i wyskup i wszystko wydać.
Naprawdę walka jest. <laughs> Zresztą sami wiecie, jak, jak bardzo korci, jak coś się doskłada. Dobra, a teraz będzie w planach, żeby dozbierać tutaj, dozbierać Gleaming, żeby można było artefakty, bo na, sporo, sporo naprawdę jeszcze trzeba je po, porobić. Na niektórych postaciach mam tylko zmaksowane, a na wielu nie. Więc, więc to cały czas robota. Dobra, to jeszcze raz powodzenia. Zrobimy sobie, gdzie jest, a ja teraz będę startował Void Rift, bo, bo kurczę, chociaż powiem wam, że ta opcja świetna jest z tymi automatycznymi bitwami, to jest rewelacja, no i cały czas nie sprawdzałem dalej jeszcze Renifera. Jeżeli ktoś z was grał, gra Reniferem i powie, czy, czy coś, czy coś sensownego dostaje, no i znowu się przycięło. Już powinno być i teraz czekam. Dlatego ostatnio tak średnio z tym, chociaż było gorzej, czasami było, kurczę, zamrażało mi ekran na dużo dłużej i nie chciałem was wkurzać siebie też przy okazji. Ale teraz już jakoś to sensownie wygląda. Właśnie, jak dla mnie to ten, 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 ten pyzek dinozaurowaty jest rewelacyjny z tym, kurczę, z tym dokładaniem, bo ja cały czas nie czuję się, że mam, że mam Bóg wie ile tych, tych artefaktów, więc ciągle, ciągle na etapie rozwoju. Więc to, to, że dodali te automatyczne walki, to świetna rzecz, bo przyspiesza, naprawdę skraca niesamowicie robienie, robienie tego Voida. W zasadzie tylko na bossach się na chwilę człowiek zastanowi, jeżeli jest jakiś konkretny warunek, że nie możemy użyć naszego normalnego teamu, a wtedy wszystko inne leci do przodu. No i właśnie, odpali, no i odpali, proszę bardzo. Gleaming Meteor znowu więcej. Niby dwa, ale później jak się tak ten, to, to się doskłada ich całkiem sporo, kurczę, może ze czterdzieści nawet się uzbiera za jeden, za jeden bieg, jeżeli te, te bonusy się poodpalają. Więc z mojego punktu widzenia, jak szansa na, na dodatkowy artefakt wpada za darmo, to ma to, ma to, to ma to sens. Niech będzie, że sos pomidorowy, ale, ale właśnie. No dobra, to ja tu będę, będę śmigał, chociaż może skończę już z tym jednym bossem, żeby jeżeli gdzieś tam komuś przeszkadza, to może, może komuś się przyda pomoc. To zrobimy pierwszego już. Bo no na trzech to przez to, że trzeba biegać tutaj i szukać, to kurczę, bym następne dziesięć minut poświęcił i to by ten filmik się zrobił zaraz kilometrowy. A nie chcę was tak tutaj męczyć niesamowicie długo. Dobra, spadaj gruby. Dobra, teraz będzie Aracha, czy będziemy mieli co? No i dwa. Okej. No to takim teamem sobie to robię. Jakbyście się zastanawiali. Tylko czemu Midan tu jest? Aha, okej. Okej, okej, okej. Okej, czyli jedziemy. Jedziemy, ustawiamy sobie. Ustawiamy sobie. Już wiem czemu.
Dobra, tutaj stawiam, tutaj blokuję tą ścieżkę, żeby nie przychodziły paździerze, to od razu, od razu wolką. Ona sobie tam da radę. A tu się ustawimy, od razu czekamy na czekamy na, na małpę i czekamy i czekamy na heksa. Dobra, będzie trzeba podleczyć. Dobra. Zdążę czy nie zdążę? Powinienem zdążyć. Dobra, leczymy. No kluczowa na tej mapie to jest wybicie tego gościa jak najszybciej. Więc ten, ten zestaw pomaga. Dobra, tutaj blokadę musimy zrobić. Midan chwilowo poczeka. Tu czekamy na tanka. Oczywiście teraz, dobra, odpalamy. Zagapiłem się trochę z małpą. No jak tylko będzie leżał, to, to zabieramy stąd małpę. Dobra, pomożemy leczeniem. Ok. Małpa do góry. Heks też do góry. No i pomoc na dłoń. Zastanawiam się, czy ustawić, czy on sobie tak daje radę, czy... Dobra, czekajcie, zostawię. Pomożemy z Midan. No i teraz będzie trzeba, będzie trzeba Walderona sobie tu postawić. No oczywiście jak nie mam Walderona, możemy być co, cokolwiek mocnego, co bije. Bije w zwarciu, jest całkiem sporo tego. Dobrze, że z healerów zabrał. Mogłem poczekać chwilę, aż będzie w zasięgu z przywołaniem, no ale... Dobra. Midan jest potrzebna do ściągania klątw, czyli blokowania samoleczenia, bo często się to, to odpala. No. Dobra. Tak jak to widzicie, jest, jest klątwa właśnie blokowanie regenu. Dobra, przyspieszymy teraz. Myślę, że już można postawić. No trochę się... Zdążysz go zdjąć? Nie. <laughs> Dobra, to teraz będę.
Ok, już dużo nie zostało, sześć mobków, także powinno polecieć. Mógłbym przestawić tutaj wyżej Elowyn, ale mam nadzieję, że już się specjalnie nie będzie tutaj. Dobra, to teraz odpalimy od razu. Tych czaszek nie chcemy mieć, bo wtedy się leczą. Leczą te mobki, kurczę, na tych czaszkach. No i to chyba, to będzie ostatni koleś? Dobra. Dobra, stun jeszcze wszedł. Okej, mamy tutaj... Tutaj spokojnie wytrzymamy. Stun. Waldek, nie ma czaszek, to one nie mają bufa. No jak dostają sobie tą czaszkę, nie dość, że się leczą na maksa, to jeszcze się bufują jak dzikie. Dobra, mamy jakąś klątwę, nie? No i okej, tu macie pierwszego, pierwszego bossa Voida. Gdyby ktoś, gdyby ktoś potrzebował. Tak wygląda w moim wykonaniu. A ja będę robił ciąg dalszy. Trzymam za was kciuki oczywiście, żebyście sobie powyciągali jak najwięcej. Do zobaczyska następnym razem. Trzymajcie się. Hej.